Szanowni Państwo, zacznę od poszerzenia programu Rodzina 500+, bo to jest program, który został zrealizowany i bardzo dobrze przyjęty, a teraz zostaje rozszerzony o pierwsze dziecko w rodzinie, niezależnie od kryterium dochodowego. Możemy teraz powiedzieć, że wszystkie dzieci w Polsce otrzymają świadczenie 500+, niezależnie od dochodu. To koszt 20 miliardów. To są te pieniądze, o których mówi pan wojewoda, trafiające bezpośrednio do naszych rodzin. Następne to dodatkowa emerytura, trzynastka dla rencistów i emerytów. 1100 zł brutto, 935 zł netto. Trafi do wszystkich emerytów i rencistów. Trafi już od 1 maja tego roku. To jest koszt około 11 miliardów złotych i znowu pieniądze trafiające bezpośrednio do naszych mieszkańców. Zerowa stawka PIT dla osób do 26 roku życia. Tu program skierowany dla osób młodych. Zachęta do podjęcia tutaj u nas w Polsce pracy i ta zachęta, myślę, że będzie kolejnym krokiem, który spowoduje, że emigracja zarobkowa będzie tak jak do tej pory malała, ale jeszcze szybciej. Czwarty punkt, czyli obniżenie podatku PIT z 18 do 17% i zwiększenie kosztów uzyskania przychodów o co najmniej 100%. To znowu programy, które pozwolą mieć, powiem kolokwialnie, u każdego Polaka będzie więcej w portfelu. Koszt realizacji to jest około 7 do 10 miliardów złotych. Te cztery punkty to były te, które tak bezpośrednio trafiają do naszych mieszkańców, Polaków. I piąty to jest przywracanie lokalnych połączeń, które były likwidowane, które nie było stać gmin, a jest to ich zadanie własne, utrzymywanie tych połączeń. Teraz będzie dopłata do 1 kilometra 80 groszy, w tym roku będzie to 1 złotówka. To znowu pozwoli utrzymać, znowu poprawi komfort życia mieszkańców, szczególnie w tych mniejszych ośrodkach. Bo powiem tak na zakończenie, że te wszystkie programy też zmierzają do tego, żeby polskim rodzinom żyło się lepiej, ale też żeby nie było tak, że tam, gdzie się urodzisz, to determinuje to całe twoje życie. My staramy się wyrównywać szanse i żeby te szanse były takie same w Warszawie i w Strzelcach Wielkich.